Boże, ty. Z kim ty żyjesz?
Ale nie przysłoniła mikrofonu.
Nie, nie.
Nie no tak, to najważniejsze.
Nie wiem, gdzie jest mikrofon nawet.
To nie mam kurwa co trzymać. Tak?
Ja nie wiem, gdzie jest mikrofon. Nie, no chyba gdzieś tam jest.
Aliu? Ali, aliu? Tu chyba jest. Nie.
Nie, nie. Tam w obiektywie.
Tu jest. Do góry.
W obiektywie jest. Serio, łyknęłoby. Ja bym powiedział, że jest w tym szkiełku, to by gadał do szkiełka. No mówię ci serio. A można wiedzieć, kiedy nagrywasz?
Już nagrywam.
Aha.
Oho.
Ej, chyba nie? Na czerwono się świeci, tak?
To już leci?
No nie wiem, rekord jest?
Nie, jest czerwone kółko, no.
Czerwona kółko takie, no. Kółko.
Kuko.
Kuko.
Kukon!
Kuko.
Kółko czerwone.
No dobra.
No.
Ja to my już jesteśmy live?
To jak prezydent.
No. Wiecznie live.
To dobrze zaczęliśmy.
No. Intro już mamy.
Tak.
Intro już mamy. No to dobrze, no. To co?
To reszta na Facebooku.
Ja pierdolę.
To cześć!
To fajny materiał jest, no.
Wy tak wyglądacie jak niepełnosprawni.
To jest najlepszy vlog.
Aby zakończyć tę nierówną walkę.
Tak, to jest najlepszy vlog ever.
Bateria się kończy.
Aha. No to dalej, spierdamy. Dobra, no to co? No to dobra, ja jako gospodarz zacznę.
Zacznij.
Serdecznie witam wszystkich zebranych przed odbiornikami. Jak i również tutaj moich przybyłych gości z prawej i z
Towarzysze.
Towarzyszy.
lewej towarzysze Patrio.pl, który przybył z dalekiej Polski i z dalekiego jakiegoś tam podoksfordzkiego wybuchu.
Dit kociu.
Dićko Ciuniu.
Polacy mówią dit kociu.
Kociu wybuchu, gdzieś tam wybuchło coś ostatnio. To
A, było coś, no.
co tam było? Aha, Filip, że przyjechał. No. Zgubiłem wątek. Z kanału Fan dla Lam, który został zawieszony jakiś czas temu, ale jeszcze nie wiadomo, co dalej będzie, nie?
No nie wiadomo, nie.
No, może jeszcze kiedyś nagra coś, albo to wrzuci. <laughs> To siara. Dobrze, więc dobrze, tak tytułem wstępu i chcielibyśmy was zaprosić jutro na godzinę. Jaką ustaliśmy godzinę?
Chyba
Jak się wyśpimy?
A to jutro?
A, to!
Jak się wyśpimy?
Jak się wyśpimy, to
To nie dzisiaj?
Godzina jak się wyśpimy, tak.
będzie.
Znaczy tak, niektórzy na jutro, niektórzy na dzisiaj, bo jak go będziecie to oglądali, to u was może być dzisiaj.
Tak.
Ogólnie sobota.
Sobota. Sobota.
Sobota.
Godzina 12, tak mniej więcej.
Ale to 12 u nas.
A u nas, czyli 13 w Polsce, przepraszam
13 w Polsce.
No, no, no.
bardzo, 13 w Polsce, 13 czasu polskiego.
Już by było.
Dezinformacja.
Tak.
Zapraszamy na 24-godzinny live.
Podobno.
Na Hitboxie, hitbox.tv, hardcore live, żeby było jasne, linki macie w opisie. Pod materiałem to mam wykute, to znam, to na blachę.
O, widzisz, o!
To byś mnie obudził w nocy.
Ale widzę, człowieka, aż się musiałem skupić, żeby wyłapać, co mówisz.
To na blachę. To mam na blachę, tak, to na blachę mam wykute.
Tak szybko szło.
Tu jestem dobry, to mam na blachę.
No.
No.
No i teraz tak, jak was zapraszamy już, to co dalej było?
Kolejny raz z rzędu.
Aha, będziemy grali, tak?
W gry. W gry.
Coś, będziemy różne gry grali.
A, kierownica była.
Słuchajcie, aha,
O!
Znaczy ma
<laughs>
znaczy tak,
być.
Kierownica.
będziemy grali w różne głupoty, nie w żadnych serii nie będziemy grali, będziemy grali różne jakieś tam online, głupoty, pierdoły.
Ma być.
Wieczorkiem, jak już troszeczkę tam będziemy na takim małym autopilocie, to wtedy kierowniczka, zmiany biegi tego, będzie zabawa, będziemy robić jakieś konkursy sobie na jedno, dwa kółka i no to dzięki, że mnie poinformowałeś, bo nie wiedziałem.
A kierowniczka tu już jest.
<laughs>
Naprawdę, człowieku, wiersze pisz.
No, a to zdejmij to nawet.
Jak Penderecki.
No, zobacz, zamówienia do 2000 którego?
To on już nie ma zamówień. Jeszcze te miały być. Pytania.
Tak, pytania, odpowiedzi też jakieś sobie zrobimy po drodze, pogadamy. Takie pierdoły, no ogólnie rzecz biorąc będzie na luzie pełnym i będziemy sobie trochę trinkować, mamy trochę tam w lodóweczce przygotowanych napojów energetycznych z witaminami i różne takie pierdoły. Co tam? Kończymy oczywiście następnego dnia po 24 godzinach. Jakiegoś celu większego nie mamy, na nic nie zbieramy, będziemy się bawić, cel będzie przeżyć, przetrwać.
Przeżyć. Przetrwać.
<laughs> Co się, czekaj, co jeszcze chciałem, coś jeszcze chciałem powiedzieć, bo tak kurde, jestem na takim już gazie małym, to...
A ludzie.
Znaczy?
Zmęczony jestem.
Gazę jadł, wiesz?
No, zmęczony jestem. Ale Filip jaki był zmęczony, nie? Pan spał. Tak się wziął, później mówiłem?
Ale człowieku, ja to zaraz skończymy i jak...
No. Ja idę spać, no. Nie, bo się jeszcze nagrywam następny.
Tak?
No zaś. Nie no, gdzie?
A, na następny live?
Nie, nie. I czekaj, no wszystko tak mamy, tak? No będziemy sobie tam to, tamto, tak mniej więcej o co chodzi, linki, jak mówiłem, materiały są, bo to mam wykute, to już wiem, to ja wiem.
Chyba wszystko z grubsza, z chudsza, no. To, ale to idziesz jak maszynówka. Ta, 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 ta.
Tak, no myślę jeszcze, co by powiedzieć ciekawego. Aha, będzie konkurs dla subów oczywiście, losowanko tej cotygodniowej nagrody, więc to też pamiętajcie o tym, jak chcecie zasubskrybować ciągle, to zapraszam, zawsze jest szansa coś do wygrania. Co tydzień pamiętajcie, że jest losowanie teraz, a nie raz w miesiącu, taka propos. Taka propos.
Na bogato.
No.
Za każdego suba pijecie?
A wypijemy. Ale nie za wszystkich, co teraz są już za nowych, bo za wszystkich to by się nie starczyło mi.
Nie no, ja cię proszę, no.
No co ty? Trochę już tam, trochę...
Daj dożyć.
To nie będzie 24 godziny live, tylko 24-minutowy.
Żeby tylko. Więc no coś tam będzie się działo. No i no nie wiem, coś jeszcze ciekawego powiedział, cholera jasna, ale mi brakuje słów. Teraz bo nie wiem, co powiedzieć jeszcze, żeby was tu przyciągnąć. Ogólnie będzie na luzie głupio i jak zawsze.
Nie.
FIFA trochę będziemy grali, o!
O!
W dwóch.
No!
No. I będziemy oglądali o 12:45 mecz Arsenalu.
No! Tak jest, jak dostaną w piździec od Tottenhamu.
Z Tottenhamem. Tottenhamem, a ja to wiedziałem, bo usłyszałem.
Bo
Aha, bo usłyszałem i wiem, że z Tottenhamem grają.
grają jak tak.
I grają na wyjeździe. Aha, zgadłem! Widzisz, jak wiem?
Bo grają jak patałachy ostatnio, matoły skończone.
Wiedziałem to. O, tam się czepiasz od razu, patała.
No tam.
Pojadę kiedyś do tego Londynu, to Wengera normalnie.
No. No. Mhm, pojedziesz.
Z buta.
Pojedziesz, tak. Mhm, gradem po pysku.
Gradem po pysku.
<laughs> Bo nie jaką pogodę musi jechać.
Naprawdę, nie? Jak ja widzę Wengera w tym sezonie, to mam ochotę normalnie wziąć i mu czasnąć w ten kanciasty łeb.
Tak? Ale już długo prowadzi ten team, nie? Ile już lat prowadzi ten team?
18 turbo debil, no.
18? O kurde. 8, ile lat? Miesięcy? No, nie, się śmieję, lat, tak? Ja pierdzielę.
No lat, no.
To jeszcze trochę pobije tego. Ile tam ten rządził?
20 ileś, nie wiem, Ferguson 23, 4.
No to może go pobije.
Ja nie wiem, w co on go pobije, na pewno nie w zdobytych trofeach, matą skończony.
No, ale to tam o piłce nożnej pogadamy. Też jutro Filip na pewno parę wywodów wam puści.
Bo jak ja puszczę, ojej.
No i to chyba tyle, no tam co będziemy tu bredzić bez sensu.
Bo mnie boli, nie?
<laughs> Więcej info na Facebook.
Bo my boli, bo...
No.
No, 3 złote, gdzie? Ile? 5 zł na godzinę my to daje, a te poduszki ciężkie, kurna!
A to dychty dzień, ciężkie.
No, i tych do wszystkich.
I do, no.
No.
Także ty.
Także tego. No więc pozdrawiamy wszystkich.
Ja nie pozdrawiam.
I zapraszam jeszcze raz.
Oprócz nich.
Pamiętajcie, 13! Hardkorowa Parka Live.
Sobota.
Gdzie?
Sobota.
Hitbox. Czemu ja zawsze mówię hardkorowa Parka Live. Hitbox? Aż mi się w drugą stronę pierdzieli.
Bo ty masz wykute, ale na odwrót.
Na odwrót. Źle kułem.
<laughs> Odwrotnie kułeś.
On zapamiętał na pamięć, ale na odwrót.
Hitbox.tv Hardkorowa Parka Live. Ale to wiecie wszyscy.
No.
No i tyle.
A może nie wiedzą.
No. No i tak,
A ci co nie wią, to się dowią.
O, dobrze.
no.
Czy coś.
Więc tak myślę, że chyba nie nagrało się mglisto, mam nadzieję. Papa.
Ojeju.
Już?
Nie wiem.
No.
O?
Teraz nie nagrało się.
Nie.
To by się nie zdziwił. Jakieś...
No, ale w sumie się nic nie świeciło, nie?
No.